Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech Duch Święty nas prowadzi, niech nam podpowiada do właściwego rozumienia Słowa Bożego. Słowo Boże zostało napisane pod natchnieniem Ducha Świętego i właśnie w tymże Duchu jest możliwe jego zrozumienie. Bez Ducha Świętego ciężko by nam było pojąć to wszystko, co zawarte w Biblii. Czytanie z księgi proroka Barucha. Złóż, Jeruzalem, szatę smutku i utrapienia swego, a przywdziej wspaniałe szaty chwały, dane ci na zawsze przez Pana. Oblecz się płaszczem sprawiedliwości pochodzącej od Boga, włóż na głowę swą koronę chwały przedwiecznego. Albowiem Bóg chce pokazać Twoją wspaniałość wszystkiemu, co jest pod niebem. Imię Twe u Boga na wieki będzie nazwane, pokój sprawiedliwości i chwała pobożności. Podnieś się, Jeruzalem, stań na miejscu wysokim, spojrzyj na wschód, zobacz Twe dzieci, zgromadzone na Słowo Świętego od wschodu słońca aż do zachodu, rozradowane, że Bóg o nich pamiętał. Wyszli od Ciebie pieszo, pędzeni przez wrogów, a Bóg przyprowadzi ich niesionych z chwałą, jakby na tronie królewskim. Albowiem postanowił Bóg zniżyć każdą górę wysoką, pagórki odwieczne, doły zasypać do zrównania z ziemią, aby bezpiecznie mógł kroczyć Izrael w chwale Pana. Na rozkaz Pana lasy i drzewa pachnące ocieniać będą Izraela. Z radością bowiem poprowadzi Bóg Izraela do światła swej chwały z właściwą sobie sprawiedliwością i miłosierdziem. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między poganami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Odmień znowu nasz los, Panie, jak odmieniasz strumienie na południu. Ci, którzy we łzach sieją, żoć będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Filipian. Bracia, zawsze w każdej modlitwie z radością zanoszę prośbę za was wszystkich z powodu waszego udziału w szerzeniu Ewangelii od pierwszego dnia aż do chwili obecnej. Mam właśnie ufność, że ten, który zapoczątkował was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa.
Albowiem Bóg jest mi świadkiem, jak gorąco tęsknię za wami wszystkimi, ożywiony miłością Chrystusa Jezusa. A modlę się o to, aby miłość wasza doskonaliła się coraz bardziej i bardziej w głębszym poznaniu i wszelkim wyczuciu dla oceny tego, co lepsze, abyście byli czyści i bez zarzutu na dzień Chrystusa, napełnieni plonem sprawiedliwości, nabytym przez Jezusa Chrystusa ku chwale i czci Boga. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Było to w 15 roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i kraju Trachonu, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Annasza i Kajfasza, skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte niech staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Bóg przez proroka Barucha wzywa Jeruzalem, aby złożyli szatę smutku i utrapienia swego, a przywdziali wspaniałe szaty chwały, dane na zawsze przez Pana. I dzisiaj Bóg do mnie i do ciebie mówi podobnie. On nie oczekuje, żebyśmy chodzili smutni, przygnębieni. On potrzebuje, byśmy byli ludźmi szczęśliwymi, byśmy Go w tym naszym szczęściu uwielbiali, cieszyli się, dziękowali. Pan Bóg pragnie naszego szczęścia i tym szczęściu nam chce pomagać, podpowiadając, jak żyć, jakimi drogami kroczyć, jakich wyborów na co dzień dokonywać, żeby się nie pomylić, żeby się nie pokaleczyć życiowo, żeby nie upadać w takie czy inne grzechy, które nam przynoszą cierpienie, trudności, kłopoty, które nam zamykają też drogę do zbawienia. Bóg pragnie naszego szczęścia. Z radością bowiem poprowadzi Bóg Izraela do światła swej chwały, z właściwą sobie sprawiedliwością i miłosierdziem.
Psalm 126. Pan Bóg uczynił wielkie rzeczy dla nas. Faktycznie bardzo dużo tych rzeczy uczynił i czyni. I patrząc na teksty Pisma Świętego możemy się o tym mocno przekonać, ale też trzeba popatrzeć na własne życie, ile razy Pan Bóg nas zaskakuje swoją łaską. I czy my wtedy dziękujemy, czy cieszymy, czy Go uwielbiamy, czy zauważamy to, co robi, czy ciągle gdzieś mówimy, a to tak ktoś mi pomógł, a to tak przypadkowo się stało. Dostrzeż, że Pan Bóg przychodzi i działa w twoim życiu też rękami ludzi, bo Pan Bóg może wykorzystywać ludzi jak swoje narzędzia, jak swoich aniołów, którzy chcą na różne sposoby nam pomagać. Pomyśl sobie, jak wyglądał twój dzień, chociażby dzisiejszy, co się w tym dniu dobrego wydarzyło, w jaki sposób Pan Bóg przez różne osoby, przez różne sytuacje działał. W czym ci pomógł, w czym ci podpowiedział, jakie natchnienia dobre dał. Ktoś może przyszedł i w jakiśkolwiek sposób udzielił ci takiej czy innej pomocy, pocieszył cię. Zauważ to wszystko i dziękuj, ciesz się tym. Drugie czytanie. Zawsze w każdej modlitwie z radością zanoszę prośbę za was wszystkich z powodu waszego udziału w szerzeniu Ewangelii od pierwszego dnia aż do chwili obecnej. Mam właśnie ufność, że ten, który zapoczątkował was dobre dzieło, dokończy go do dnia Chrystusa Jezusa, mówi nam święty Paweł Apostoł w liście do Filipian. Czy ja, czy ty zanosimy modlitwy za naszych bliskich? Czy pamiętamy? Czy pamiętamy o tych, którzy nam okazują jakąś życzliwość, pomoc? Czy modlimy się za ludzi, których znamy, za ludzi, z którymi się spotykamy, za bliższą, dalszą rodzinę? Czy modlimy się za naszych przyjaciół? Czy modlimy się za tych, którymi na przykład pracujemy wspólnie, z którymi się uczymy, za naszych nauczycieli, wychowawców, naszych podopiecznych, naszych przełożonych i podwładnych, w zależności kto kim jest. Czy my się modlimy? To bardzo by było dobre i potrzebne. Wtedy będziemy widzieć, jak Pan Bóg działa w nas i przez nas, wokół nas. Bóg, który zapoczątkował w nas dobre dzieło, dokończy go. Tylko pozwolić się Bogu prowadzić, żeby w nas i przez nas działał. I Paweł mówi, a modlę się o to, aby miłość wasza doskonaliła się coraz bardziej i bardziej w głębszym poznaniu, wszelkim wyczuciu dla oceny tego, co lepsze, abyście byli czyści bez zarzutu. Właśnie przez modlitwę i codzienną pracę nad sobą, współpracę z łaską Bożą doskonalimy naszą miłość, aby ona była coraz lepsza, coraz głębsza, abyśmy właśnie byli czyści bez zarzutu. Czyści bez zarzutu. To się tego ciągle uczymy, jeszcze po drodze mnóstwo upadków przed nami, ale my ciągle pracujemy nad sobą, ciągle się zmagamy o to, by dojść do świętości. Dzień za dniem mamy ku temu dobrą okazję, bylebyśmy chcieli z tego korzystać, współpracować z łaską Bożą. No i Ewangelia. Mowa jest o Janie Chrzcicielu. Ten, który 6 miesięcy starszy od Jezusa, bo kiedy Maryja idzie do Jezusa, to jest mowa o tym, idzie do Elżbiety, to jest mowa o tym, że Elżbieta jest już w 6. miesiącu. Spodziewa się właśnie narodzin Jana Chrzciciela. I tenże Jan Chrzciciel jest tym wielkim prorokiem, który nad Jordanem głosił, wzywał do nawrócenia. I później chrzcił, był chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów, tak zwany chrzest z wody. Tenże Jan wołał głos, wojąc zgodnie z tym, co jest napisane w księdze proroka Izajasza. Głos wojącego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina niech będzie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte niech staną się prostymi, wyboiste drogami gładkimi i wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Jan wzywał do nawrócenia, wzywał do prostowania czasem krętych dróg życia. I dzisiaj to słowo też jest bardzo aktualne. Zapytaj się, czy ty chodzisz prostymi drogami. Czy może ciągle gdzieś jest nie po drodze, ciągle mnóstwo jakichś zakrętów życiowych, mnóstwo zakrętów, a może i przekrętów, które sprawiają, że zamiast stawać się lepszym, to gdzieś tam gubisz się w kolejnych grzechach, w kolejnych słabościach. Zobacz, czas Adwentu jest takim dobrym momentem, by było więcej myślenia nad tym wszystkim, więcej refleksji. W niektórych parafiach organizuje się właśnie w Adwencie też i rekolekcje adwentowe, naszej też, do tego, żeby gdzieś więcej przypatrzeć się sobie, więcej przeanalizować pewne rzeczy, więcej być na modlitwie przy Bogu, by to była dobra okazja do właśnie takich głębokich refleksji nad swoim życiem. Niech ten adwent będzie czasem takim dobrze wykorzystanym, dobrze przeżytym, by później cieszyć się ze spotkania z Bogiem w właśnie momencie Bożego Narodzenia. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.